Moi drodzy, dzisiaj opowiemy jeszcze o olejach do silników dwusuwowych. Ten temat poruszyłem przy okazji materiału o w ogóle doborze, o sposobie doboru oleju do silnika, który zamieściliśmy poprzednio. Natomiast zauważyłem, że tam był taki fragment, w którym wspomniałem o olejach do silników dwusuwowych. On wzbudził bardzo duże zainteresowanie. Tak jak wspomniałem, ta wiedza praktycznie nie istnieje. Może właśnie dlatego fragment ten wzbudził takie zainteresowanie. Postanowiłem go rozszerzyć odpowiednio, żeby odpowiedzieć na Wasze pytanie w tym właśnie filmie, który poświęcony będzie tylko temu zagadnieniu, czyli doboru oleju do silnika dwusuwowego. Moi drodzy, będę w swoich tutaj dywagacjach na temat olejów używał potocznych określeń, ponieważ są one prostsze, bardziej oczywiste i używane powszechnie. Więc nie będę się tutaj bił z tą całą nomenklaturą, bo to po prostu nie ma sensu. Najważniejszym uproszczeniem właśnie w tym słownictwie, nazewnictwie będzie określenie, czy olej jest gęsty czy rzadki. Zamiast mówienia o niskiej lepkości oleju i wysokiej lepkości oleju. To jest bardziej obrazowe i każdy w ten sposób mówi. Poza tym zwróćmy uwagę, że fizyczne znaczenie terminu gęstość bardzo odbiega od potocznego znaczenia terminu gęstość. Fizycznie gęstość to jest masa, jaka zawarta jest w danej objętości. Czyli na przykład jeżeli litr jakiegoś płynu waży kilogram, tak jak na przykład wody, a litr innego płynu waży na przykład pół kilograma, no to ten płyn o masie kilograma, o wadze kilograma, ma większą gęstość niż ten, którego litr objętości waży tylko pół kilograma. W tym kontekście woda ma większą gęstość niż olej, ponieważ olej zawsze będzie ważyć mniej niż kilogram. 0,7, 0,8, 0,85. Taka jest fizyczna gęstość oleju. No ale któż powie, że woda jest gęstsza niż olej? Potocznie. No tak się nie mówi. Od dziecka nauczeni jesteśmy, że gęstszy sos to jest taki bardziej zawiesisty, a więc o większej lepkości, ujmując to fizycznie. Nie jest to sos, który waży więcej niż woda, tylko sos, który ma większą zawiesistość. I ten termin potocznie przekłada się później na terminologię olejową. Olej rzadki to jest taki, który się wylewa jak woda z butelki. Olej gęstszy to jest taki, który wycieka praktycznie jak miód.
I gęstość w sensie fizycznym, czyli masa versus objętość, nie ma tu żadnego znaczenia. Nie będę próbował tutaj tego odkręcać, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że tego uproszczenia używam świadomie, właśnie po to, żeby przekaz był łatwiejszy do przyswojenia. A więc dobór oleju do silnika dwusuwowego. To jest zagadnienie bardzo złożone. Nie będziemy tutaj tego rozpatrywać z punktu widzenia konstruktora, bo to jest wynikiem bardzo wielu testów. Testy takie przeprowadzała m.in. firma Shell w latach 50, 50, 1950, 1958. Wykres uzyskany z tych testów przedstawił Czesław Kordziński w swojej książce o silnikach dwusuwowych. A więc mamy bardzo znaną i bez wątpienia profesjonalną firmę, jaką jest Shell. Znają się na olejach, mają swoje rafinerie. Mamy też bardzo znanego i bez wątpienia docenianego człowieka, prawdziwy autorytet w dziedzinie silników spalinowych, Czesław Kordziński. To jest człowiek, który napisał wiele książek, właśnie fajnym, przystępnym językiem. Te książki dzisiaj są bardzo poszukiwane. Cenię tego autora właśnie za fajną, przystępną metodę przedstawiania różnych zagadnień. Pamiętajcie, że to jest przystępne dla mnie. Jestem inżynierem od silników spalinowych, tak jak wspomniałem to w poprzednim filmie, czy to się komuś podoba, czy nie. Nie chodzi o to, że ja się tym tytułem afiszuję. Po prostu taka jest prawda i o tym mówię. A więc dobór oleju do silnika, te testy, do których się odniosłem, te wykresy, które Wam pokazałem i dzisiaj pokażę Wam je jeszcze raz. Dzisiaj omówimy je bardziej szczegółowo. To są właśnie wykresy odwzorowane z tych wykresów Shella i tych wykresów, które Kordziński przedstawił w swojej książce. Najważniejszym zespołem w silniku dwusuwowym jest oczywiście tłok, cylinder, pierścienie. To tam jest największe ryzyko zatarcia. To tam najtrudniej jest zapewnić dobre smarowanie. Zagadnienie dobierania odpowiednich luzów tłoka w cylindrze jest też niezwykle skomplikowane. O tym też pisał Kordziński w swojej książce. Że gdy luz jest za mały, no to oczywiście tłok łatwiej, potocznie to ujmując, zakleszcza się w cylindrze. Natomiast paradoksalnie, kiedy luz jest za duży, również łatwo tłok się zakleszcza w cylindrze, ponieważ omywa go większa ilość spalin, a więc bardziej się nagrzewa niż tłok o mniejszym luzie. To są zagadnienia, przez które musieli przechodzić konstruktorzy silników poprzez bardzo długie i żmudne testy.
Ogromną rolę tutaj odgrywa, tak jak w silnikach czterosuwowych, parametr lepkościowy oleju. Ta górna lepkość przy wysokich temperaturach. Ta górna lepkość przy wysokich temperaturach ma niebagatelne znaczenie właśnie z punktu widzenia procesów smarowania między tłokiem i cylindrem. Jeśli chodzi o istotność, to porównywalne znaczenie ma właśnie jak luz tłoka w cylindrze. Luz tłoka w cylindrze wynika wprost też oczywiście z materiału tłoka, czyli jego stopnia rozszerzalności cieplnej i obciążenia cieplnego. Silniki dwusuwowe są o wiele bardziej obciążone cieplnie niż czterosuwowe, co wynika z tego, że cykl roboczy następuje za każdym obrotem. Co więcej, miejmy na uwadze, że w przypadku silników czterosuwowych największe obciążenie cieplne przypada na głowicę. 60, prawie 70% obciążenia cieplnego w silniku czterosuwowym przypada na głowicę. Jedynie ta reszta, tych 30-40% przypada na cylinder. Dlatego głowica w czterosuwach jest rozbudowana i mocno użebrowana, a cylinder często już znacznie mniej. W dwusuwie jest dokładnie odwrotnie. 65-70% ciepła zostaje oddawane przez cylinder, a jedynie ta niewielka reszta przez głowicę cylindra. Skoro takie obciążenie tak procentowo przypada na cylinder, no to tak bardzo obciążony też jest tłok. Wynika to obciążenie z tego, że kanał wydechowy w silniku dwusuwowym jest w cylindrze, a to tak bardzo podnosi temperaturę. I do tych parametrów konstruktorzy właśnie dobierają olej. Czasami, pewnie w PRL-u bywało inaczej. Był jakiś jeden olej i na tym jednym oleju trzeba było dobrać takie jego proporcje, żeby silnik mógł chodzić. Tak czy inaczej, olej z silnikiem zostały w jakiś sposób skorelowane. Czy to silnik do istniejącego oleju, czy olej do jakiegoś silnika. Konstruktor musi brać to pod uwagę podczas procesu projektowania silnika. I tak się właśnie dzieje. Dlatego również w silniku dwusuwowym, tak jak to mówiłem w przypadku silników czterosuwowych w poprzednim filmie, absolutnie nie zalecam przechodzenia na jakąś inną lepkość oleju. To wywołuje jakieś kaskadowe różne konsekwencje, o których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Ale wróćmy do tego wykresu, bo on bardzo Was zainteresował.
Na wykresie tym widzimy, że na przykład jeżeli mamy olej o lepkości SAE 40 i mieszankę 1 do 40, to to co teraz widzicie na wykresie, no to podobne zabezpieczenie przed zatarciem zapewnia olej o lepkości SAE 30 zmieszany z paliwem w proporcji 1 do 12. Czy to jest prawda? Tak, proszę Państwa, to jest prawda. Wykres ten obrazuje maksymalną dopuszczalną temperaturę, tu na tej osi pionowej, przy której następuje zatarcie tłoka w cylindrze. Nie jest to tak, że ta lepkość oleju wpływa na taką oto temperaturę cylindra. Nie, nie. To jest na osi pionowej jest przedstawiona temperatura, którą wytrzyma cylinder smarowany taką proporcją i takim olejem, zanim się zatrze. Czyli do wysokości tej prostej, tych prostych, które są tu zaznaczone, silnik pracuje normalnie, powyżej się zaciera. A więc tak, taka różnica wymaga przejścia z mieszanki 1 do 40 na 1 do 12. No ale przecież olej w silniku dwusuwowym ma też ogromny wpływ na proces spalania. Przecież nagle znajdzie się tego oleju w paliwie czterokrotnie więcej. Czy to ma jakiś sens? Proszę Państwa, przede wszystkim nie ma sensu zmieniać lepkości oleju zaleconego przez producenta. Wtedy możemy utrzymać tę proporcję taką, jak zalecał producent. Nie musimy robić eksperymentów. No bo przecież czterokrotnie więcej oleju na pewno spowoduje, że silnik będzie bardzo dymił. Mimo iż te rzadsze oleje spalają się łatwiej niż te o większej lepkości. Ale mimo to, no taka duża ilość oleju, czterokrotnie więcej, będzie miała wpływ na proces spalania. Czy w takim razie to ma sens? No nie ma. Bo nie ma sensu zmieniać lepkości zalecanej przez producenta. Prosta i jasna odpowiedź. Jeśli producent na przykład, tak jak w przypadku Jawy, podaje mieszankę 1 do 40 i pisze pod spodem SAE 30-40, no to znaczy, że zarówno SAE 40, jak i SAE 30 spełnia te wymagania producenta. Być może cylinder w Jawie nigdy nie osiąga takich temperatur podczas normalnej eksploatacji, w której następuje zatarcie, tylko w jakichś ekstremalnych warunkach. Wtedy możemy stosować SAE 40, który bez wątpienia daje silnikowi lepsze zabezpieczenie przed zatarciem, ale jeśli zastosujemy SAE 30, który olej producent również przetestował, też nic nie powinno się stać. No właśnie. Przy okazji odnośnie właśnie doboru tej mieszanki, czyli ilości proporcji oleju w silniku dwusuwowym.
Oraz oczywiście jego lepkości. Pamiętajmy, że producent dobiera te proporcje do maksymalnych obciążeń cieplnych i mechanicznych, a więc do najbardziej wytężonej pracy silnika. W upalny dzień, w klimacie, do którego silnik jest przystosowany, przy niekorzystnym wpływie ciśnienia atmosferycznego i przy maksymalnym obciążeniu, być może nawet nie na najwyższym biegu, czyli przy wolniejszej jeździe, jeżeli silnik chłodzony jest opływającym swobodnie cylinder powietrza. Musi silnik to wytrzymać i do tego dobierana jest ilość tego oleju w paliwie, na przykład właśnie 1 do 40. To znaczy, że przy normalnej, spokojnej i łagodnej eksploatacji, przy takiej jak dziś eksploatuje się te wszystkie motocykle, które są już praktycznie zabytkami, prawdopodobnie wystarczy dużo mniej oleju. Tutaj będę zgadywać. Richter pisze o tym też w swojej książce. 1 do 100, 1 do 150 testowano w silnikach MZ-ki i też było dobrze. Na co dzień, kiedy jeździło się normalnie po mieście, gdzieś tam wyskoczyć, silnik nie osiągał maksymalnej temperatury, silnik nie był maksymalnie obciążony, nie miał maksymalnych obrotów. To wystarczy. Do czego zmierzam? Otóż zmierzam do tego, że jeśli ktoś na przykład, nie wiedząc o tym wszystkim, o czym tutaj mówię, zamiast oleju SAE 40 zastosuje SAE 20 w tej samej proporcji, co zalecał producent do SAE 40, to w takiej codziennej eksploatacji najprawdopodobniej jest duża szansa, że nic się nie stanie. Silnik będzie normalnie pracował. Niestety, kiedy użytkownik taki postanowi, że odkręci gaz do końca, będzie chciał sprawdzić możliwości swojego pojazdu któregoś dnia, wtedy może zaistnieć sytuacja, która doprowadzi do zniszczenia silnika. Będzie tego o wiele większe prawdopodobieństwo. Tak więc pamiętajmy, że jeśli, tak jak tutaj na tym wykresie widać, prawda? Jeśli przechodzimy z SAE 30, który był mieszany 1 do 40, na SAE 20, to tą samą ochronę, tą samą maksymalną dopuszczalną temperaturę, jaką cylinder jest w stanie wytrzymać, uzyskamy przy mieszance 1 do 24. Jeśli zamierzamy eksploatować nasz silnik w sposób wykorzystywać pełne jego możliwości, to tak, musimy przy tym oleju SAE 20 zastosować taką mieszankę. 1 do 24.
Jeśli się okaże, że przy tej ilości oleju prawie dwukrotnie większej silnik będzie dymił, to znaczy, że w ogóle złą decyzją było jakieś przechodzenie z jednego SAE na drugie SAE. Bo niby dlaczego mielibyśmy to robić, skoro producent przetestował ten olej, a nie tamten drugi. Ale jeśli na co dzień nie wykorzystujemy pełnych możliwości silnika, to, tak jak powiedziałem, po prostu zmieniając jeden olej na drugi i zostając przy tej samej proporcji, no to nagle okazuje się, że nasz cylinder nie będzie mógł wytrzymać temperatury ścianki 250 stopni Celsjusza, tylko 240 stopni Celsjusza, o 10 mniej. Ale jeśli będzie rozgrzewał się podczas naszego stylu eksploatacji do 230-220 stopni, to nigdy nic złego się nie stanie. Rozumiecie? Tak należy ten wykres interpretować. Dlatego to jest wasza decyzja i wasza odpowiedzialność, co zrobicie. Bo wiem, że są tacy, którzy wolą pozostać przy oryginalnej proporcji, ale stosują różne oleje. To się będzie udawać do czasu. Jeśli natomiast zamiast SAE 30 zastosujecie SAE 20, no to będziecie musieli go wmieszać o wiele więcej, jeśli chcecie, żeby silnik wytrzymał takie same obciążenie. Będzie wtedy bardziej, bardziej dymił, będzie może mostkować świeca, będzie może większa ilość nagaru, będzie może w wydechu, wydech będzie zawalony tym niespalonym przy częściowych obciążeniach oleju. To są rzeczy, które producent już wziął pod uwagę. A teraz my, zmieniając sobie te lepkości, wprowadzamy nieznany czynnik. Albo ryzykujemy zatarciem przy pełnym obciążeniu, jeśli zostaniemy przy fabrycznych proporcjach oleju do paliwa, albo ryzykujemy odkładaniem się większej ilości nagarów, depozytów węglowych i odkładaniem się niespalonego oleju w układzie wydechowym. Na takie konsekwencje musimy być gotowi, zmieniając parametry oleju. Jedno lub drugie. Nie ma złotego środka. Raz jeszcze pokażę Wam ten wykres. Czy to jest istotne, jeżeli ta temperatura maksymalna cylindra dopuszczalna, przy której się zaciera, spadnie o 10 stopni? Tak jak w przypadku Jawy, jeśli przejdziemy z SAE 30 na SAE 20. Jest to bardzo istotne, ponieważ skoro producent zaleca zmianę mieszanki z 1 do 30 do 1 do 20 w czasie docierania, co w zasadzie daje silnikowi możliwość wytrzymania wyższej jedynie o 2 stopnie Celsjusza temperatury cylindra, zanim się zatrze, to znaczy, że to jest bardzo istotne, bo to jest bardzo ważne zalecenie. Więc w czasie docierania przejście z mieszanki 1 do 30 na 1 do 40 przy luksie DW SAE 40 daje nam tylko 2 stopnie Celsjusza więcej.
No ale czasami rozumiecie, jak to jest. Wystarczy pół stopnia Celsjusza różnicy między tą granicą, gdzie teraz jeszcze silnik chodzi dobrze, a teraz już się zaciera. Więc tak, to jest istotne. A więc zmieniając na własną rękę parametry lepkościowe oleju, jaki stosujemy do dwusuwu, stoimy, jak powiedziałem wcześniej, przed takim wyborem. Albo zostając przy fabrycznej proporcji, ryzykujemy zatarcie silnika przy pełnym obciążeniu, przy większym obciążeniu, albo korzystając z tych wykresów dodajemy go więcej i ryzykujemy większym dymieniem silnika, może mostkowaniem świecy, odkładaniem się oleju w układzie wydechowym. Jeden z naszych słuchaczy zadał mi pytanie pod poprzednim filmem właśnie. Skąd w takim razie brać te informacje o lepkości oleju do silników dwusuwowych? Producenci ich nie podają. Przecież lepkość SAE 40, jaką miał Lux DW, czy lepkość, jaką miał Mixol T. Mixol T miał SAE 30. To były oleje, które były dostępne x czasu temu. Mixol S, pamiętajmy, jest olejem o innej lepkości, ma SAE tylko 20. Więc jak ktoś przechodzi z Luxa DW, jak to było opisane w instrukcji, na Mixol S, to ryzykuje bardzo, co widać też na tym wykresie. O wiele mniej ryzykowałby przechodząc na Mixol T. Skąd wziąć te informacje po pierwsze? Przede wszystkim producenci rzeczywiście bardzo rzadko je podają. Jeśli takiej informacji nie widzimy, to nie wiemy właściwie, ile tego oleju lać. A więc co powinniśmy zrobić? Jedną z rzeczy, którą możemy zrobić, to napisać do producenta, poprosić o specyfikację produktu, która powinna być dostępna. Nie powinna być tajna. To nie jest, nie prosimy o recepturę, jakie tam są składniki i tak dalej, bo to jest tajne, w jakich ilościach. Prosimy o specyfikacje użytkowe. Taką specyfikacją jest lepkość, parametr lepkościowy według SAE. To nie powinna być tajemnica. Dlaczego na wielu olejach do dwusuwów tego się nie podaje? Dlatego na części z nich nie podaje się tego parametru, ponieważ część z tych olejów jest dedykowana konkretnej firmie. Na przykład oleje firmy Stihl. Jeśli taki jest napis na tym oleju lub jakiejś innej firmy produkującej kosy spalinowe, no to wiemy, i tam zawsze jest pod spodem też napisane na przykład 1 do 40. No więc wiemy, że w każdym silniku tej firmy stosujemy ten olej w tej proporcji. Nie musimy się tym interesować, jaką on ma lepkość kinematyczną. To nas nie interesuje. Po co? Producent zapewnia, że ten olej do tego silnika w tej proporcji. To nam wystarczy.
Jednak jeśli mamy olej, który jest dedykowany ogólnie do dwusuwów i nie ma tego parametru, no to to jest duże, proszę Państwa, ryzyko. Nie wiemy, czy on w tej proporcji zapewni naszemu silnikowi odpowiednią ochronę, czy może się zatrze przy pełnym obciążeniu. Jeśli będziemy go lać trochę więcej na oko, no to trochę więcej będzie silnik dymił, a nadal nie będziemy wiedzieć, czy to już wystarczy, czy jeszcze nie. Ciekawostka, że no właśnie też jeden z widzów napisał, że przecież nie ma w tej chwili już olejów o takiej lepkości jak SAE 40 do dwusuwów. Skąd takie brać? Takie, jaką miał kiedyś Lux DW. Lux 10 miał już mniejszą. Lux 10 miał przecież 30. Tak jak Mixol T. Tak jak widzicie na tej tabeli, którą tutaj przypomnę, którą pokazałem poprzednio. Otóż, proszę Państwa, sprawdziłem, zrobiłem małe rozeznanie w sieci. No i rzeczywiście okazuje się, że na świecie, na przykład w Indiach, tam gdzie motocyklami jeździ się bardzo dużo, prawdopodobnie w Chinach też. W Chinach nie sprawdzałem. A więc w Indiach są dostępne oleje do silników dwusuwowych o wyższym parametrze lepkościowym. Gęstsze, prawda? Są dostępne. Co więcej, oleje te są bardzo wyraźnie opisane, jak chodzi o parametr lepkościowy. Nawet mają parametr zimowy podany bardzo często. Czyli są kraje, gdzie wiadomym jest, że ten parametr jest potrzebny. Ja myślę, że po prostu fakt, że spójrzcie na tą tabelę. Tutaj mamy na przykład olej firmy Fotex, który ma SAE 20. Potem są oleje firmy Total, które mają SAE 30, wszystkie do dwusuwów. Potem mamy Nexton, Crisol, CNG, Nitco. Potem jest Faster X do dwusuwów. Potem jest Faster 2T, ma taką samą lepkość. Wszystkie mają SAE 20W40. Udało mi się też znaleźć, nie wiem na ile jest ta informacja pewna, bo znalazłem ją tylko w jednym miejscu, więc nie udało mi się jej potwierdzić w drugim źródle. Udało mi się znaleźć, że olej do dwusuwów firmy Orlen 2T Semi-Synthetic o klasie jakości TC ma lepkość 10W40. Do zweryfikowania. No i jest oczywiście też olej Fotex 2T, który ma lepkość 20W50. Są więc oleje do dwusuwów dzisiaj produkowane na świecie. Nie wszystkie oczywiście są dostępne w Polsce. Praktycznie tylko ten Orlen, może któryś z Totali jest dostępny w Polsce, które taką lepkość mają.
Ja myślę, że w Polsce taka uboga oferta do dwusuwów i tak nonszalancko źle opisana wynika z jakiejś polityki po prostu marketingu. Prawdopodobnie marketingowcy tych rafinerii uznali, że użytkownicy pojazdów dwusuwowych to jest jakaś marginalna część rynku, którą w zasadzie nie ma się co przejmować. Niech sobie radzą sami. Tak uważam, no bo innego wyjaśnienia nie jestem w stanie znaleźć. Dlatego zachęcam Was do szukania tych olejów, do szukania tych informacji. Więc jeżeli do Waszej WS-ki czy SHL-ki producent zalecił Lux DW, znajdźcie olej o takiej właśnie lepkości, o lepkości SAE 40. Zamiast eksperymentować z 30 czy tam z 20. Jeśli zależy Wam na Waszym silniku, jeśli chcecie wykorzystywać w pełni jego parametry, lubicie jeździć swoim klasykiem, łatwiej, o wiele bardziej bezpiecznie jest po prostu kupić taki olej na jakiejś aukcji. Teraz można kupić przecież wszystko w internecie. Ja szczerze mówiąc bardzo często korzystam z tego. Dzisiaj nie ma znaczenia, czy ta butelka oleju jest w Indiach, czy ona jest w Malezji, czy ona jest w Maroko. Klikacie, patrzycie na koszt wysyłki i zaraz jest tutaj. No oczywiście dorzucą Wam pewnie jakieś cło, bo dzisiaj cło nie jest po to, by chronić nasz rynek, tylko po to, żeby zdzierać haracz z tych, których stać na zamówienia czegoś z zagranicy. To jest inny temat. A więc, moi drodzy, raz jeszcze. Znajdźcie olej o takich parametrach, jak zalecił producent. A wtedy będziecie mogli go mieszać w takich proporcjach, jak zalecił producent i będziecie mieli spokojną głowę. Nie będzie tutaj elementu eksperymentu na waszym silniku. Bo tak jak mówiłem, raz jeszcze to podkreślę, zmieniając lepkość poza zakres tej, którą zalecił producent, musicie rozważyć, czy zaryzykujecie mieszanie w proporcji, jakiej zalecił producent, ale ryzykując, że silnik przy większych obciążeniach cieplnych lub mechanicznych ulegnie zatarciu, czy patrząc na ten wykres rozważycie dolewanie go więcej, ryzykując tym, że silnik będzie dymił i będzie odkładał tego oleju więcej w układzie wydechowym. Taki macie wybór. To wszystko.